Siemanko widzowie, witam was w kolejnym materiale na tym kanale. No a dzisiaj materiał, o który prosiło wiele osób, jak zarobić na Team of the Year, jak zarobić na toty. Także jeżeli się spodoba, oczywiście zachęcam do zostawienia łapy do góry, do zostawienia suba, bo warto, filmy codziennie o 18 wlatują. Sprawdzajcie linki w opisie, Discord, Instagram, a jeżeli chcecie dołączyć do prywatnego, tajnego, handlowego Discorda, to można to poprzez Patronite'a zrobić, link się w opisie do tego znajduje. 25 ziko za miesiąc, za to nawet 100 koła nie kupicie końców, a zarobicie będąc na Discordzie na pewno więcej, także zapraszam. No a my możemy przechodzić, widzowie, do materiału. Na samym początku mogę pokazać moją paczkę z ikoną, bo powiedziałem, że jak wbijecie tam jakąś liczbę łapek, to zrobię. Zrobiłem, no ale nie robię z tego osobnego filmu, bo po co, skoro no nie wpadło niestety nic ciekawego. Mogło być wiadomo dużo gorzej, no ale nie jest jakoś to karta wysokich lotów, więc no po prostu wrzuciłem tak, żeby było widać, że została trafiona, że paczka została otworzona, znaleziona w klubie, ikona została. No ale my przechodzimy w tym momencie do tego, jak zarobić na toty. No i pewnie bardzo wielu z was zastanawia się nad jedną rzeczą, czy warto kupić karty rzadkie z ligę pod przeróżne rozbudowy, no bo na toty mają być rozbudowy wszystkich top 5 lig, no a co za tym idzie, będą tam potrzebne, wiadomo, rzadkie karty, z tym, że nie jest to na 100% wiadome, czy będą tam potrzebne rzadkie karty z dokładnej ligi, na przykład czy będą potrzebne karty z ligę, żeby zrobić rozbudowę z ligę, tego nie wiadomo, no ale czy warto to kupić? No oczywiście, że warto. W tym momencie najtańsze karty z ligę rzadkie kosztują 750 monet, no na snajperce, więc troszeczkę, troszeczkę drogo, nawet 800, 850 mogłoby też kosztować. No właśnie, z tym, że teraz są te rozbudowy, nie rozbudowy, tylko są teraz player picki, więc ceny tych kart trochę są podbite, więc jeżeli byście na licytacjach pozgarniali po 650, po 700 monet, nie mówię, że w tym momencie, ale za parę dni, jak te rozbudowy się skończą, zanim coś kolejnego dodadzą, gdzie trzeba będzie takie właśnie karty rzadkie czy zwykłe przepalać, to warto mieć rzadkie karty z ligę po 650 monet zakopane, zachomikowane. Nie mówię, żeby, wiecie, zakupywać się w to 1000 sztuk, nie? Tylko żeby sobie wrzucić po jednej do klubu, może trochę na listę i no i żeby po prostu mieć, można razy dwa z tego wyciągnąć, czyli wsadzicie, przypuśćmy, 100 koła w te rzadkie karty, wyciągniecie 200, no zawsze to jakiś profit, nie? No ale dalej co do rzadkich kart, warto mieć środkowych obrońców. Najlepiej takich popularnych narodowości, jak jakieś Niemcy, jakaś Brazylia, może to jakaś Argentyna, albo z takich lepszych lig. Dlaczego? Znaczy lepszych lig, mam na myśli jakieś top 5 lig, może jakaś portugalska, coś w tym stylu, może jakaś jeszcze taka fajna liga jest, gdzie jest dużo kart poza top 5, taka, którą można by było użyć, Eredivisie może być, portugalska może być, No coś w tym stylu, nie? Ale top 5 lig najlepiej środkowych obrońców. Rzadkich oczywiście i złotych. Dlaczego? No bo tych SBC, no wiadomo, też trzeba przepalić środkowych obrońców. Jeżeli będzie wymagania o 11 kart rzadkich, a może tak się zdarzyć, no to środkowi obrońcy też mogą bardzo potężnie odbić. No jeżeli będzie wymaganych tylko kilka rzadkich kart, no to ci środkowi obrońcy też odbiją. No przecież trzeba przepalić karty i mieć przynajmniej 40 zgrania, czy tam 30 parę. No a karty na środkowym obrońcy rzadkie zawsze były najdroższe, jak były te wszystkie rozbudowy SBC i tak dalej, więc też można sobie takich środkowych obrońców do 700 z końców pozgarniać. No jeżeli jakaś losowa liga się znajdzie, na przykład zaraz tu pewnie znajdziemy jakiegoś chłopa z losowej ligi i losowej narodowości, no powiedzmy ta turecka, bo tam jest mało kart, no to niby też go można wziąć, jeżeli bierzecie po jednym do klubu. O, tu mamy taki przykład takiego Dziki, czy jak go się tam czyta, wymawia jego nazwisko, nieważne. Liga, z której nie ma za dużo kart, żeby to w SBC połączyć, bo jak wspominałem, 40 zgrania trzeba mieć, no a no jakoś trzeba to zrobić, żeby 40 zgrania było. Jak wrzucimy losowe karty, to raczej tego 40 zgrania nie będzie, czy tam 35, no ale zazwyczaj tam ze 40 zgrania potrzeba, więc można sobie takich środkowych obrońców pozgarniać, wiadomo, takiego jednego można sobie wziąć do klubu takiej losowej ligi narodowości, ale no nie zakopywałbym się w to po prostu, jeżeli już chcecie się zakopać, to bardziej w takich środkowych obrońców z popularniejszych narodowości, z popularniejszych lig. Kolejnym sposobem inwestycji na toty jest zainwestowanie w karty, które mogą mieć powiązanie z przyszłymi SBC. O co mi tutaj chodzi? No jak pokazywałem w materiale, w którym omawiałem toty, kiedy wszystko wychodzi, co się może pojawić i tak dalej, to wspominałem tam o flashback SBC, czyli karty, które mają dostać jakąś tam wspominkową kartę. A w przeciekach mówią, że taką kartę ma dostać Pepe. No i ta karta ma być naprawdę bardzo fajna, wkleję wam gdzieś tutaj screenka. No fajny flashback, który na pewno dużo osób zrobi, no ale trzeba jakoś tego Pepe połączyć. Więc jest taka bardzo fajna karta jak Manafa, która w tym momencie kosztuje na Xboxie przynajmniej jakieś 27 tysięcy, no 27 750, więc pod takie przecieki naprawdę warto karty zbierać, bo ten Manafa może zamknąć widełki. Wiadomo, nie musi, no ale jeżeli wyjdzie ten Pepe, będzie naprawdę duży hype na niego, widełki on ma chyba do 55 tysięcy, no to nie zdziwię się, jak te widełki zamknie. Ja sam mam też kilkanaście sztuk tego Manafy już kupionego, z tym, że no jeżeli będziecie go kupować, to nie wchodźcie od razu na rynek i nie zgarniajcie wszystkich Manaf z rynku po tej cenie, ile stoi, tylko szukajcie sobie 2-3 tysiące taniej, żeby, no wiecie, być bardziej bezpiecznym, bo lepiej jednak być bardziej bezpiecznym i zgarniać te karty taniej. Ja mogę wejść na listę, pokazać, po ile mam Manafę kupionego, sobie to tylko odświeżę.
Te karty sprzedane są nieważne, bo one do innego odcineczka będą, ale już tylko na szybkości sobie przejadę, po ile Manafę mam kupowanego, żeby pokazać. To nie jest też tak, że tylko tego Manafę się opłaca kupić pod ten przeciek. Warto śledzić przecieki na Twitterze, różne konta twitterowe, które te przecieki podają, no i w miarę szybko zareagować, nie? Bo tych przecieków jest naprawdę dużo, naprawdę dużo osób to wrzuca, no i naprawdę bardzo dużo można na tym zarobić, no bo był przeciek z Embolo, że Zakaria jest w zadaniach, szybko skupić Embolo wystarczyło po 19 tysięcy, sprzedać po 35, no i naprawdę bardzo fajny i tak naprawdę profit za darmo był, nie? W kilkanaście minut, więc warto śledzić te przecieki, żeby móc na tym też bardzo fajnie zarobić. Kolejną opcją zarobku na toty będzie stricte po prostu snajpienie kart, jak wyjdzie drużyna roku, ale nie takich gigantycznie drogich kart pokroju Mbappe, pokroju Neymara czy coś takiego, tylko takich tańszych, grywalnych kart, jak na przykład Hakimi, który w tym momencie kosztuje 11,5 tysiąca. Możemy sobie go wbić, proszę bardzo. 11,5 tysiąca Hakimi. Jakieś inne karty warte z 20-30 tysięcy, ale też takie karty bardzo tanie, jak na przykład Eder Militao, który w tym momencie kosztuje coś koło 1400-1500 monet. Jeszcze inne takie karty warte 2-3 tysiące też warto będzie snajpić. No a dlaczego? No bo ludzie będą otwierali paczki, będzie tych otwieranych paczek bardzo, bardzo dużo. No i ludzie będą tak gigantycznie się podcinać, tak bardzo będą chcieli na szybko sprzedać kartę, żeby na szybko dostać monety, że takie karty pokroju Eder Militao czy inne takie warte ze 2000 monet, 1500 ludzie będą wrzucali w cenie quicksellu. No i wtedy wy zgarniacie sobie taką kartę, wystawiacie od razu z jakimś tam profitem, przypuśćmy kilkuset albo kilku tysięcy, albo w przypadku droższych kart kilkudziesięciu tysięcy monet. No tutaj proponowałbym takie karty, które będą leciały z paczek do 100 tysięcy, czyli no najprawdopodobniej będą to złote albo jakieś z drużyny tygodnia. Ustawić sobie na nich snajperkę, pozgarniać i albo wystawić od razu, albo trochę poczekać, no bo jeżeli ludzie się podetną i wszystko będzie leżało, no to nie będzie leżało tak do końca gry, w końcu wstanie, no i w końcu te karty, jeżeli nawet zesnajpicie, przypuśćmy takiego Militao po cenie Quicksellu, ten Militao to będzie dobry przykład, wysnajpicie go po cenie Quicksellu, on spadnie do tych 900 monet, ale jest to tania, grywalna karta, która z czasem sobie do ceny wróci, może przez jakieś wyzwania wrócić, może przez jakieś SBC wrócić, no różne możliwości są, albo może po prostu samoistnie wrócić, no bo 900 coinsów za takiego Militao, no to jest, nie Milito, Militao to będzie no bardzo mało, nie? Więc nawet takie tańsze karty warto snajpić, jeżeli macie mały budżet, bo może to przynieść naprawdę bardzo fajny profit. Kolejną opcją zarobku na toty będzie śledzenie dziennych SBC, które mają wyjść. Co mam na myśli i jak na tym zarobić? Pokażę tu na przykładzie no, jakiegoś losowego SBC, które mam w ulubionych o żeton draftu. Wychodzi dzienne SBC, po prawej mamy wymagania różne ligi minimum 4, jednego klubu max 2, kraje regiony minimum 5, ogólna ocena i tak dalej.
No i jak na tym zarobić? Wystarczy szybko po 19 wejść w to SBC, zobaczyć wymagania, no i po wymaganiach tak naprawdę widać, jakie karty są potrzebne, no i sobie to skupić na szybkości, kupić kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt kart, zanim wszyscy się na to rzucą, poczekać kilka, kilkanaście minut w zależności od SBC i od tego, jak to będzie na rynku wyglądało, ile ludzi będzie skupować, czy to SBC będzie na tyle dobre, że dużo osób będzie chciało je zrobić, no i wtedy sprzedać sobie te karty z profitem. Ale jeżeli chcecie już zainwestować w takie karty, które mają szansę być jakby bardzo często przepalane w tym SBC, no to można sobie pozgarniać na przykład takiego Gomisa, który już jest trochę podbity, no ale da się go wyrwać po cenie Quicksellu, więc no taki Gomis za 950 monet jest teraz, za 600 można go skupować i raczej profit przyniesie. No ale nie ma sensu, żebym rzucał tu 50 przykładów, więc po prostu mogę powiedzieć, żeby brać sobie albo złote zwykłe, albo złote rzadkie karty z popularnej narodowości, czyli jakaś Brazylia, jakaś Francja, może jakaś Hiszpania, może jakaś Anglia, może jakaś Portugalia, z egzotycznych lig, czyli na przykład jakiegoś, nie wiemy, Brazylijczyka sobie dajmy złotego z jakiejś ligi saudyjskiej może jest taki, na pewno jest, bo do SBC ligowych go robiłem. Gdzie jest Liga Saudyjska? Tu jest Liga Saudyjska, proszę bardzo, taki Brazylijczyk z Ligi Saudyjskiej, no akurat pod taki SBC byłby idealny, pozgarniać ich sobie po taniości, po minimalnych cenach, bo to naprawdę wchodzi bardzo miętko. No i czekać sobie na SBC, które wam tą kartę podbije, jeżeli chcecie skupować teraz już jakieś karty, no jeżeli nie, no to czekać na SBC, czekać na wymagania, zobaczyć, co tam trzeba, no i później wejść na rynek i szybciutko skupić. Jeszcze tutaj pewnie znajdą się osoby, które zapytają o non-rery, które były skupowane kiedyś w masowych ilościach pod player picki. Czy to się opłaca brać? No teraz są po 500 monet, po 450, więc są podbite przez te player picki, które są teraz, ale na toty zapewne pojawią się jakieś kolejne rozbudowy, nie tylko ligowe, tylko jakieś inne, jakieś player picki, gdzie trzeba będzie non-rery przepalić. No i mimo tego potężnego napływu paczek możliwe, że te non-rarki właśnie z top 5 lig będą chodziły po jakieś 600, 650, może 700 monet, różnie bywa, czy tam z topowych narodowości, więc jeżeli ten player pick się skończy, to można sobie ustawić do 350 monet, złoty zwykły, jakaś liga topowa, powiedzmy, nie wiem, nawet Bundesliga niech będzie, policytować sobie wszystkie te karty do 350 monet, zgarnąć do klubu, żeby się w to nie zakopywać, no i mieć po prostu takie karty w klubie, żeby móc je sprzedać po jakieś 650-700 monet, jak wyjdą te właśnie kolejne rozbudowy inne niż te ligowe. No i ogólnie to nie polecałbym się w coś gigantycznie zakupywać. Wiadomo, można próbować wejść w te rzadkie z ligę, na przykład za banie, no i kupić ponad 1500 kart za te 650 monet, czy tam 1300 kart, już nie wiem dokładnie, ile by to wyszło za milion.
No i z tym czekać. No ale po co? Można sobie pozgarniać wszystkiego po trochu do klubu, żeby nie być zapchanym, trochę wrzucić na listę. No i czekać na ten event, bo ma być naprawdę giga kozacki. No i myślę, że uda się na nim też bardzo sporo zarobić. No i mam nadzieję, że coś trafić, bo w sklepie mam bardzo dużo paczek, już 115. No chcę dobić przynajmniej do 300, a mam nadzieję, że będę miał 500. Będzie z tego live'ik oczywiście z otwierania, także już mogę zaprosić, ale nie wiem kiedy i nie wiem o której. Na pewno jak będzie cała drużyna, bo wtedy się najbardziej opłaca otwierać. No i w tym materiale, widzowie, to by było na tyle. Jeżeli się spodobało, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapencji do góry. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia suba. No a my słyszymy się już jutro. Trzymajcie się, widzowie, i na razie.